Siemanko, siemanko widzowie. Dzisiaj zagramy sobie w Squid Game. Pod ostatnim odcinkiem było normalne Squid Game na poziomie łatwym. Ale dzisiaj w tym odcinku zagramy na, na trudnym. Będziemy się tego oczekiwać i zostawicie, jak pod tym pod odcinkiem zostawicie aż dziesięć łapek w górę, to pojawi się kolejny odcinek tego odcinka. Możliwe, możliwe, możliwe dla, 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 dla was wszystko, więc lecimy z hardem. Mam nadzieję, że nam się to uda, więc gramy. Tym razem będziemy, nie będę się tak wyciszać, no ale będę coś tam mówił. Dobra, otwieramy to. No widzę, widzowie, że tutaj jest wiele tych, tych hardów dodali. Wow! Nawet, ale tego nie zmienili. Ale w oryginalnym to jak było na hardzie, to to się tak y, zamykało i, i otwierało. Zamykało i otwierało. Teraz musimy uciekać. Dobra, jest, udało mi się. Tym razem mi się udało. Udało mi się Squid Game prawie. A zobaczmy, jaki ja jestem. Jestem szósty. O nie, ja nie chcę być szósty. Gdzie tam są bąbelki? Dobra, biegniemy! Jest. Teraz szybko, szybko, szybko. Musimy zdążyć. Ła, nie zauważyłem tego. Dobra, idziemy. Jestem nadal na szóstce. No nie, ochrona za mną leci. Szybko. Nie, ona na mną leci! Szybko, dobra. Tutaj weźmiemy. O, tak. Mm.
Ja widzę, że nie ma aż takiej bardzo trudno. Ej, tu możemy wyjść. Nie fajowe. Co jest? Co jest? Jedziemy. Do góry. Mam nadzieję, że to podskoka nie będzie tak bardzo trudno. No mam nadzieję. Bo nie lubię trudności, widzowie. Nie lubię! Dobra, mamy tutaj ten. Gdzie? Muszę zmienić oczywiście ja. No nie, naprawdę sobie... Dobra, lecimy. Biegniemy tam! To jaki jest? No nadal szósty jestem. Ale muszę to wygrać. Jestem, widzowie, na trzynaście. Prawie. Proszę, aby nam się udało. Tutaj oczywiście nie możemy. Tu jest laser. Ej, widzieliście to? Widzieliście to? Wiecie, widzowie, że ja tutaj weszłem jakoś. Ale nie można tu jeszcze tak zrobić, kiedyś. Kiedyś czysto grałem, ale te, ale też, ale już nie mam. Jestem na piątce w końcu. Dobra, jestem na czternaście. Albo to jest łatwizna. No hard to jest dla mnie łatwizna. No ale jakbym już, no nie wiem, wiem, że ja trudnizny nie, nie lubię trudnizny. Way. Way, way. Way, way, teraz nie jesteś pierwsza, bo jestem na czwórce, way, way. A teraz jestem mocniejsza od... Ale jak? Jak ona jest na cztery, skoro ja muszę być na pięć? Dobrze. No dobra, jest. Łatwizna. Tej gierce to jest łatwizna tej. Normalnie, no. No ja nie wiem, jak oni to zrobili.
Ale jest, jest na start, powinno być na hard. A nie, że na łatwo. Ej, what? Ej, ja wiem, bo my musimy podskakiwać, bo wtedy szybciej biegniemy. Ej, no szybciej biegniemy teraz. Dobra. Jak będziecie w to grać, to sobie to skręcę, że szybciej jak ten. Dobra. Widzę, że tutaj nic się nie zmieniło, ale pewnie tam się coś zmieni. Jest, idziemy. Ojej. Co się tu zadziało? A nie, a no było tak. Dobra, teraz musimy tam iść. Boing, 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 boing. Nie no! No nie, no nie powiem się. Ale już giniemy, bo ono już, bo no tak to leci. Już tutaj są nawet hamburgery, no. Łopa! No, zniknęło. Jak wejdziemy już tam, to pewnie nam znowu się pojawi. Nie, już się nie pojawiło. Dobra, jak tu już pójdziemy z tym, to już nam zniknie. Dobra, lecimy! Woohoo! What? What? Nie przeciąganie liny. Tutaj, tutaj już byłem Thanosem, pamiętacie pewnie z poprzedniego odcinka. Ze Squid Game. Jestem na jedynce. To najlepiej, bo lubię być na jedynce. Ej, a ciekawe, jakby ten, ten laser nas poraził. No ciekawe. Ale raczej nie, no się nie. Już jesteśmy prawie na ostatnim. Jak pamiętacie, to atakowaliśmy tego Fortmana. Czyli przeze mnie nazywano y, operatora, bo tak nazywam go. Bo on wygląda jak operator. A w sensie to jest szef całe, całego Squid Game. A ja, ja widziałem jego twarz. Ten, kto, kto widział jego twarz, stawia lajka i pisze w komentarzu Fortman. A jak chce, to po prostu może się, się napisać szef Squid Game. Dobra, pokonaliśmy go.
No i nam się wygr- no i nam się udało wygrać to całe Squid Game. Jeśli chcecie kolejny odcinek z, z, z właśnie te, z hakowania tej gierki, a nie to chcemy to. Widzieliście to kiedyś? No to nie, nie. Juuu. Chyba w grawitacji. Ej, widzieliście to? Zobaczcie, jakie to jest wielkie. W tej odległości. Biegniemy tutaj. Już chyba biegnie, byliśmy, bo to jest chyba te biegnięcie. Dobra, strzelamy. Bum. Ej, co to jest to? Tam gdzieś skacze. Dobra. Koledzy, ja już kończę. What? Więc kończymy to na dzisiaj. Jeśli chcecie tylko jakiś odcinek, jak, jak my yy, gramy w inną grę w obby, bo będziemy jeszcze grać w Sprunki, yy, właśnie takie coś samo, to napiszcie w komentarzu, w jaką grę policyjną jeszcze mam zagrać. A to, a to jest właśnie koniec odcinka. Ja się z wami żegnam. Do miłego wieczoru.